Słońce wstało nad małym, malowniczym miasteczkiem, gdzieś pomiędzy zielonymi wzgórzami Dolnego Śląska. Powietrze było rześkie, a zapach świeżo skoszonej trawy unosił się w powietrzu. Otworzyłam okno, wpuszczając do pokoju pierwsze promienie słońca. Dom mojej ciotki Ireny stał na skraju wioski, tuż przy starym sadzie. Był to ten typ domu, który pamięta jeszcze czasy, gdy ludzie sami budowali ściany i malowali dachy. Drewniana weranda skrzypiała pod ciężarem każdego kroku, a kwiaty w donicach kołysały się na lekkim wietrze. Przyjechałam tu na kilka dni, aby odpocząć od miejskiego zgiełku. Warszawa potrafi być duszna i przytłaczająca, szczególnie w letnie miesiące. Irena powitała mnie z szerokim uśmiechem i ciepłym objęciem, jakbyśmy nie widziały się od lat, choć od naszej ostatniej rozmowy minęło zaledwie kilka miesięcy. Magda, kochanie, dobrze, że jesteś. Powiedziała, podając mi kubek gorącej kawy. Mam nadzieję, że nie przeszkadza ci, że moja siostra, ciotka Marta, też do nas dołączy. Przyjedzie dziś po południu. Nie byłam pewna, jak się poczuć. Marta zawsze wydawała mi się chłodna, elegancka i wyniosła, jakby każde nasze spotkanie było dla niej jedynie obowiązkiem. Ostatni raz widziałam ją na rodzinnej kolacji w Krakowie, gdzie siedziała wyprostowana jak struna, poprawiając bez końca swój jedwabny szal. Jasne, będzie wesoło, odpowiedziałam wymijająco, próbując ukryć niechęć. Irena uśmiechnęła się i wróciła do swoich obowiązków w kuchni. Ja tymczasem wyszłam na zewnątrz, żeby pomóc z drewnem. Stosy polan leżały obok stodoły, paczniały żywicą i wilgotnym mchem. Sięgnęłam po pierwsze polano, ale już po kilku minutach czułam, jak pot spływa mi po plecach. Było gorąco, a praca wydawała się nie mieć końca. Nagle z werandy dobiegł mnie głos Ireny. Magda, idź przywitać Martę. Spojrzałam w stronę bramy i zobaczyłam ją. Jak zawsze, nie mogła obyć się bez odrobiny przesady. Elegancka, w czarnym, dopasowanym płaszczu, na wysokich obcasach, z kapeluszem, który wyglądał, jakby został zaprojektowany specjalnie dla niej. Ścieżka do domu była wyboista, a ona, jakby na przekór wszystkiemu, szła z gracją baletnicy, nie zważając na błoto i kałuże. No proszę, Magda, uśmiechnęła się chłodno, gdy się zbliżyłam. Jak zwykle P R A C O W I T A. Nie odpowiedziałam, tylko skinęłam głową.
Formalnie się przytuliłyśmy, a ja odczułam na sobie jej spojrzenie, które jak zawsze oceniało każdy szczegół. Marta weszła do domu, a ja wróciłam do drewna, czując się dziwnie nieswojo. Wieczorem, gdy już wszystko było gotowe, Irena zawołała mnie do kuchni. Idziemy do sauny. Marta już tam jest. Chodź, rozgrzejesz się po pracy. Nie miałam ochoty, ale nie chciałam sprawiać jej przykrości. Weszłam do drewnianej, pachnącej sosnowymi deskami sauny. Marta siedziała już na górnej półce, owinięta jedynie w cienki ręcznik, z nogami założonymi jedna na drugą, jakby była na pokazie mody, a nie w saunie. No proszę, dotarłaś, uśmiechnęła się. Siadaj, nie krępuj się. Usiadłam na niższym stopniu, starając się nie patrzeć na nią. Czułam się jak intruz we własnym świecie. Cisza między nami była ciężka, a powietrze gorące i gęste. Nie wstydź się tak, powiedziała nagle Marta, uśmiechając się leniwie. Przecież jesteśmy rodziną, prawda? Pokiwałam głową, choć nie byłam pewna, czy naprawdę tak to czuję. Jej spojrzenie było intensywne, badające, jakby czekała, aż coś powiem. A ja siedziałam, wpatrzona w podłogę, starając się zignorować ten dziwny niepokój, który we mnie narastał. Wiesz, zawsze byłaś taka, spokojna. Ale to dobrze. Spokój to cnota, dodała, a w jej głosie słychać było coś więcej niż tylko słowa. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć, więc milczałam. Powietrze stawało się coraz cięższe, a ja czułam, jak moje myśli plączą się coraz bardziej. Następny dzień wstał chłodny i mglisty. Poranna rosa pokrywała trawę i liście, a promienie słońca nieśmiało przebijały się przez gęstą mgłę. Kiedy zeszłam do kuchni, Irena już krzątała się przy stole, przygotowując śniadanie. Zapach świeżo parzonej kawy unosi się w powietrzu, a na stole leżały jeszcze ciepłe bułki i domowy dżem z malin. Dzień dobry, Magda, przywitała mnie ciotka z uśmiechem. Mam nadzieję, że się wyspałaś. Przed nami trochę pracy. Jasne, pomogę, odpowiedziałam, nalewając sobie kawy. Marta jeszcze śpi, dodała Irena, unosząc brwi. Ona zawsze była nocnym markiem, a rano ciężko ją z łóżka wygonić. Uśmiechnęłam się na te słowa. Marta zawsze była przeciwieństwem Ireny, elegancka, wyrafinowana, jakby każda czynność wymagała szczególnej uwagi. Kiedy skończyłyśmy śniadanie, Irena wskazała mi na ogród. Pomożesz mi z warzywami? Trzeba trochę poprzycinać, a później może przejdziemy do drewna. Skinęłam głową i poszłam za nią.
W ogrodzie panowała cisza, przerywana jedynie śpiewem ptaków. Słońce w końcu przebiło się przez mgłę, oświetlając grządki z marchewką, burakami i ziemniakami. Pracowałyśmy w ciszy, a ja czułam spokój, który rzadko odczuwałam w mieście. Nagle zza rogu domu pojawiła się Marta. Ubrana w długą, jedwabną suknię w kolorze granatu, z subtelnym dekoltem i koronkowymi rękawami. Wysokie buty na obcasie zapadały się w ziemię, ale ona, jak zawsze, stąpała z wdziękiem. No proszę, dziewczyny przy pracy, powiedziała, podchodząc do nas. I jak tam? Dobrze, dobrze, ale ty mogłabyś się też przyłączyć, odpowiedziała jej Irena, rzucając spojrzenie pełne dezaprobaty. Marta tylko wzruszyła ramionami. Mam inne plany na dziś. Wybieram się do miasta. Potrzebuję paru rzeczy. Irena westchnęła, a ja wzruszyłam ramionami. Marta zawsze była inna. A ty, Magda? Może wybierzesz się ze mną? Zapytała nagle, spoglądając na mnie spod długich rzęs. Zaskoczyła mnie. Nie miałam zamiaru nigdzie jechać, ale zanim zdążyłam odpowiedzieć, Irena wtrąciła się. To dobry pomysł. Oderwiesz się trochę od tej roboty. Nie mogłam się wykręcić, więc skinęłam głową. Godzinę później jechałyśmy w kierunku miasta. Marta prowadziła auto z gracją, jedną ręką trzymając kierownicę, a drugą poprawiając swoje włosy. Pachniała drogimi perfumami, które wypełniały wnętrze samochodu. I jak ci się żyje w Warszawie? Zapytała nagle, nie odrywając wzroku od drogi. Dobrze. Dużo pracy, ale lubię to tempo, odpowiedziałam, próbując zająć się widokiem za oknem. Tempo, powtórzyła, jakby kosztowała to słowo, smakując każdy dźwięk. Czasem warto się zatrzymać. Tutaj, na wsi, wszystko jest wolniejsze. Bardziej intymne. Spojrzałam na nią, ale jej twarz pozostawała niewzruszona, skupiona na drodze. Milczałam, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Dotarłyśmy do małego miasteczka, którego brukowane uliczki wyglądały, jakby czas się tam zatrzymał. Marta zaparkowała przed sklepem odzieżowym i spojrzała na mnie z uśmiechem. Chodź, znajdziemy ci coś ładnego. Zanim zdążyłam zaprotestować, pociągnęła mnie za rękę do środka. Sklep pachniał świeżym materiałem i perfumami, a półki uginały się od eleganckich sukienek, płaszczy i dodatków. Ta będzie idealna, powiedziała nagle Marta, wyciągając z wieszaka jedwabną sukienkę w kolorze głębokiego burgundu.
Materiał był delikatny, a koronki na rękawach dodawały jej szyku. To nie mój styl, odpowiedziałam niepewnie, ale Marta tylko się uśmiechnęła. Czasem warto spróbować czegoś nowego, Magda. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć, więc weszłam do przymierzalni. Kiedy zasłoniłam kotarę, przebrałam się, a materiał otulił moje ciało delikatnie, jakby został uszyty specjalnie dla mnie. Spojrzałam w lustro. Nigdy wcześniej tak się nie czułam. Kobieco. Pewnie. Może nawet uwodzicielsko? Pokaż się, dobiegł mnie głos Marty. Odsunęłam kotarę, a ona zmierzyła mnie wzrokiem od góry do dołu, uśmiechając się szeroko. Mówiłam, że będzie idealna. Przez chwilę czułam się dziwnie, ale uśmiechnęłam się. Dziękuję. Teraz jesteś gotowa. Gotowa, żeby zobaczyć, co ta wioska naprawdę skrywa. Powrót do domu po wyprawie z Martą był jak przebudzenie z dziwnego snu. Wciąż czułam na sobie delikatny dotyk jedwabiu, a zapach perfum Marty unosił się w powietrzu, jakby przywiozła z miasta odrobinę wielkiego świata. Irena przywitała nas z uśmiechem, ale w jej spojrzeniu dostrzegłam coś, czego wcześniej nie widziałam, może cień zazdrości, może nutę niepokoju. Jak zakupy? Zapytała, wycierając dłonie w fartuch. Bardzo udane, odpowiedziała Marta, unosząc podbródek z dumą. Magda wyglądała jak prawdziwa dama. Poczułam, jak moje policzki delikatnie się rumienią, ale Irena tylko przytaknęła, jakby te słowa nie miały dla niej znaczenia. No, to czas na obiad. Pomóż mi, Magda. Spędziłyśmy godzinę w kuchni, krojąc warzywa, smażąc mięso i przygotowując wszystko do obiadu. Irena milczała przez większość czasu, co nie było do niej podobne. W końcu, gdy układałyśmy talerze na stole, spojrzała na mnie badawczo. Uważaj na nią, powiedziała nagle, a jej głos był niższy i bardziej poważny niż zwykle. Na kogo? Zapytałam, choć odpowiedź była oczywista. Na Martę. Ona ma swoje sposoby. Poczułam dziwne ukłucie niepokoju, ale zanim zdążyłam o cokolwiek zapytać, do kuchni weszła sama zainteresowana, niosąc ze sobą zapach perfum i elegancję, która zdawała się nie pasować do tej wioski. Gotowe?
Zapytała z uśmiechem, siadając przy stole. Obiad minął w ciszy, przerywanej jedynie dźwiękiem sztućców i trzaskaniem ognia w kominku. Kiedy w końcu skończyłyśmy, Irena spojrzała na mnie i powiedziała: Magda, możesz pomóc mi z drewnem na podwórzu? Wyszłam z nią na zewnątrz, a zimny wiatr od razu uderzył w moje policzki. Stosy polan leżały równo ułożone przy ścianie stodoły, a my zaczęłyśmy je przenosić, układając pod zadaszeniem. Nie chcę się wtrącać, ale, zaczęła Irena, przerywając ciszę. Marta ma w sobie coś niepokojącego. Od zawsze tak było. Co masz na myśli? Zapytałam, podnosząc kolejne polano. Irena spojrzała mi prosto w oczy. Ona lubi mieć kontrolę. Lubi, kiedy wszystko toczy się według jej planu. A jeśli coś się nie zgadza, potrafi to naprawić. Nie wiedziałam, jak to rozumieć, ale Irena nie kontynuowała, tylko wróciła do przenoszenia drewna. Czułam, że atmosfera staje się coraz bardziej napięta. Kiedy skończyłyśmy, wróciłyśmy do domu, a ja postanowiłam wziąć gorącą kąpiel. Ciepła woda obmywała moje ciało, przynosząc ukojenie po ciężkim dniu. Woda parowała, a zapach lawendowego mydła unosił się w powietrzu. Leżałam z zamkniętymi oczami, gdy nagle usłyszałam delikatne pukanie do drzwi. Magda? Głos Marty był miękki i spokojny. Tak? Odpowiedziałam, czując lekkie zdziwienie. Mogę wejść? Zanim zdążyłam odpowiedzieć, drzwi uchyliły się, a Marta wsunęła się do środka, trzymając w ręku szklankę wina. Miała na sobie jedwabny szlafrok w kolorze głębokiego granatu, który delikatnie opływał jej ciało. Pomyślałam, że się napijesz. Na rozgrzanie po tym zimnie na zewnątrz, powiedziała, podchodząc bliżej. Dziękuję, ale chyba nie powinnam. Zaczęłam, ale ona tylko się uśmiechnęła. Odrobina cię nie zabije, odpowiedziała, podając mi kieliszek. Nie wiedziałam, dlaczego, ale wzięłam go. Łyk był ciepły, słodki, o intensywnym smaku wiśni. Marta usiadła na brzegu wanny, patrząc na mnie z uśmiechem, który zdawał się być zbyt intymny. Powiem ci coś, Magda, zaczęła cicho. W tym domu jest coś wyjątkowego. Coś, czego nie da się znaleźć w mieście.
Czułaś to już? Nie wiem, o czym mówisz, odpowiedziałam, czując, jak ciepło rozlewa się po moim ciele, nie tylko od wina, ale i od jej spojrzenia. Spokój. Intymność. Taka, jakiej nie ma w Warszawie, dodała, muskając palcami skrawek jedwabiu na swoim ramieniu. Czułam się dziwnie. Moje myśli były splątane, jakby coś gęstniało w powietrzu. Marta pochyliła się lekko, a zapach jej perfum wypełnił przestrzeń. Wiesz, czasem warto pozwolić sobie na odrobinę przyjemności. Nawet w miejscu takim jak to, powiedziała szeptem, a jej dłoń delikatnie dotknęła mojego ramienia. Woda w wannie wydawała się nagle gorętsza, a ja nie wiedziałam, czy to wino, czy coś innego sprawia, że moje serce bije szybciej. Marta spojrzała na mnie z uśmiechem, jakby czekała na odpowiedź, której nie potrafiłam znaleźć. Może kiedyś się odważysz, dodała tajemniczo, po czym wstała, poprawiając szlafrok. Do zobaczenia wieczorem, Magda. Wyszła, zostawiając za sobą zapach perfum i niepokój, który wypełnił całą łazienkę. Wieczór nadciągnął szybciej, niż się spodziewałam. Niebo nad wioską przysłoniły ciemne chmury, a powietrze zrobiło się ciężkie i wilgotne. Irena, jak co wieczór, przygotowywała kolację, a ja starałam się pomóc, choć myśli wciąż krążyły wokół dziwnego spotkania z Martą. Dziś burza będzie, mruknęła Irena, spoglądając przez okno. Lepiej pozamykaj okna na piętrze, żeby nie wiało. Skinęłam głową i poszłam na górę. Wnętrze domu było ciche i spokojne, a drewniane schody skrzypiały przy każdym kroku. Przeszłam przez wąski korytarz, otwierając po kolei okna i zatrzaskując je na zasuwy. Gdy dotarłam do pokoju Marty, drzwi były uchylone. Zatrzymałam się na chwilę, nie wiedząc, czy powinnam wejść. Ale ciekawość wzięła górę. Delikatnie pchnęłam drzwi, które otworzyły się z cichym skrzypnięciem. Pokój Marty wyglądał zupełnie inaczej niż reszta domu. Elegancki, wytworny, jakby wyjęty z innej epoki. Na toaletce stały flakony drogich perfum, a jedwabne zasłony falowały przy delikatnym przeciągu. Chciałam tylko zamknąć okno, ale mój wzrok przyciągnęło coś innego. Na łóżku leżała sukienka, czerwona, jedwabna, z delikatnymi koronkowymi wykończeniami. Obok niej na stoliku stały czarne szpilki, wyszukane i błyszczące. Przez chwilę po prostu się wpatrywałam, zastanawiając się, na jaką okazję Marta to przygotowała.
Nagle usłyszałam za sobą kroki. Odwróciłam się gwałtownie, a w drzwiach stała Marta. Uśmiechała się leniwie, jakby moja obecność w jej pokoju wcale jej nie zdziwiła. Podoba ci się? Zapytała, wchodząc powoli do środka. Ja tylko zamykałam okno. Irena kazała, bo burza idzie, odpowiedziałam niepewnie. Marta spojrzała na sukienkę, potem na mnie, jakby mierzyła coś w głowie. Przymierz, powiedziała nagle. Co? Nie, nie mogę. Zaczęłam, ale ona tylko się uśmiechnęła. Ależ możesz. Przymierz, zobaczymy, jak wyglądasz. W jej głosie było coś, co sprawiło, że nie potrafiłam odmówić. Zanim się zorientowałam, trzymałam już sukienkę w dłoniach, a Marta wskazała mi drzwi do łazienki. No idź, przebierz się. Czułam się dziwnie, jakby coś ciągnęło mnie do tego, żeby spełnić jej prośbę. Weszłam do łazienki, zamknęłam drzwi i spojrzałam w lustro. Moje policzki były zaróżowione, serce biło szybciej. Zdjęłam swój sweter i spodnie, a potem delikatnie wsunęłam się w jedwab. Materiał był chłodny i gładki, opływał moje ciało, podkreślając każdy jego kształt. Spojrzałam w lustro i przez chwilę nie mogłam się ruszyć. Wyglądałam inaczej. Elegancko, kobieco, jakby ten jedwab w magiczny sposób mnie przemienił. Magda, wszystko w porządku? Usłyszałam głos Marty zza drzwi. Tak, zaraz wyjdę, odpowiedziałam, choć moje serce biło jak szalone. Otworzyłam drzwi, a Marta stała naprzeciwko, z kieliszkiem wina w dłoni. Uśmiechnęła się szeroko, kiedy mnie zobaczyła. Wiedziałam, że będzie idealna, powiedziała, podchodząc bliżej. Obróć się. Niepewnie zrobiłam obrót, a jedwab zaszeleścił, opływając mnie jak druga skóra. Marta podeszła jeszcze bliżej, dotykając delikatnie mojej talii. Perfekcyjnie, szepnęła, a jej dłonie przesunęły się nieco wyżej, muskając moje ramiona. Poczułam, jak na mojej skórze pojawiają się dreszcze. Powinnaś częściej nosić takie rzeczy. Masz piękną sylwetkę, Magda, dodała, a ja poczułam, jak rumieniec wypełza na moje policzki. Dziękuję, wykrztusiłam z siebie, choć czułam, że atmosfera staje się coraz gęstsza. Marta spojrzała mi prosto w oczy, a jej usta ułożyły się w delikatny, prawie drapieżny uśmiech. Wieczorem idziemy do sauny, powiedziała nagle. Irena już przygotowuje wszystko. Będzie przyjemnie. We trzy?
Zapytałam odruchowo. Tak, we trzy, a może nawet tylko we dwie, jeśli Irena się zmęczy, odpowiedziała tajemniczo, odchodząc w stronę drzwi. Ubierz tę sukienkę. Będzie idealna. Zanim zdążyłam coś powiedzieć, zniknęła, zostawiając za sobą zapach perfum i niezrozumiałe napięcie, które wypełniało cały pokój. Stałam tak przez chwilę, patrząc na swoje odbicie w lustrze, zastanawiając się, co właściwie się dzieje. Noc spowiła wioskę gęstym mrokiem. Krople deszczu uderzały o dach, a wiatr szumiał wśród drzew, jakby niósł ze sobą ciche szepty. Stałam przed lustrem w pokoju, wciąż ubrana w czerwoną sukienkę, którą Marta kazała mi założyć. Czułam się dziwnie, jakby coś we mnie się zmieniło. Sukienka oplatała moje ciało, delikatnie podkreślając kształty, a ja, patrząc w swoje odbicie, ledwo poznawałam tę kobietę, która na mnie spoglądała. Magda? Głos Ireny wyrwał mnie z zamyślenia. Idziemy? Wzięłam głęboki oddech i wyszłam z pokoju. Irena czekała już na korytarzu, ubrana w gruby szlafrok i z ręcznikiem przewieszonym przez ramię. Uśmiechnęła się do mnie ciepło, ale w jej oczach dostrzegłam coś więcej. Troskę? A może ostrzeżenie? Pięknie wyglądasz, powiedziała, poprawiając mi ramionczko sukienki. Naprawdę pięknie. Dzięki, odpowiedziałam, czując, jak policzki lekko się rumienią. Razem zeszłyśmy na dół. Marta czekała już przy drzwiach, ubrana w długi, satynowy płaszcz, który połyskiwał w świetle lampy. Kiedy nas zobaczyła, uniosła brwi z uznaniem. Ach, widzę, że dzisiejszy wieczór będzie wyjątkowy, powiedziała z tajemniczym uśmiechem. Szłyśmy we trzy przez ogród, a wiatr szarpał nasze włosy. W oddali błysnęło światło, a grzmot rozdarł ciszę. Marta poprowadziła nas do małego, drewnianego budynku za domem, do sauny. Drzwi otworzyły się z lekkim skrzypnięciem, a ciepłe, wilgotne powietrze uderzyło mnie w twarz. W środku wszystko było przygotowane, ręczniki, miski z wodą, a nawet kilka kieliszków z czerwonym winem. No to rozgrzewamy się, dziewczyny, rzuciła Marta, zdejmując płaszcz i odkrywając jedwabny szlafrok pod spodem. Irena poszła w jej ślady, a ja zawahałam się. Czułam, jak gorąco rozlewa się po moich policzkach. Magda, chodź. Tutaj nie ma miejsca na wstyd, zaśmiała się Irena, nalewając sobie wina. Wzięłam głęboki oddech, zdjęłam sukienkę i owinęłam się ręcznikiem. Czułam się naga, odsłonięta, ale jednocześnie dziwnie wolna.
Weszłyśmy do środka, a gorące powietrze otuliło nas jak gęsta mgła. Marta usiadła na górnej półce, rozciągając nogi i opierając się o ścianę. Irena usiadła niżej, nalewając wina do kieliszków. Za nas, dziewczyny, powiedziała, unosząc szkło. Wypiłyśmy po łyku, a wino rozgrzało moje ciało jeszcze bardziej. Czułam, jak napięcie powoli się rozluźnia, jakby każda kropla alkoholu topiła we mnie resztki niepokoju. Magda, opowiedz coś o sobie, zagadnęła Marta, patrząc na mnie uważnie. Nie ma o czym mówić, odpowiedziałam, wzruszając ramionami. Zawsze jest o czym mówić, odparła, poprawiając ręcznik, który lekko zsunął się z jej ramienia. Na przykład, co cię przyciągnęło do tej wioski? Irena mnie zaprosiła. Chciałam odpocząć od miasta. Och, na pewno, uśmiechnęła się Marta, a w jej oczach błysnęło coś niepokojącego. Ale czasem, czasem przyjeżdżamy do takich miejsc, bo szukamy czegoś więcej. Czego więcej? Zapytałam, unosząc brew. Siebie, odpowiedziała cicho, prawie szeptem. Cisza zawisła w powietrzu, a gorące powietrze zdawało się gęstnieć. Nagle Marta wstała, zdjęła ręcznik i podeszła do misy z wodą. Zanurzyła rękę, a potem powoli zaczęła polewać się ciepłą wodą, która spływała po jej ciele. Patrzyłam jak zahipnotyzowana, nie mogąc oderwać wzroku. Chcesz spróbować? Zapytała, spoglądając na mnie przez ramię. Czułam, jak Irena patrzy na mnie z dołu, z lekkim uśmiechem, ale nic nie mówiła. W powietrzu było napięcie, które wibrowało między nami, jakbyśmy przekraczały granice, której nigdy wcześniej nie dotykałam. Magda? Głos Marty był miękki, zachęcający. Zanim zdążyłam się zastanowić, kiwnęłam głową. Marta podeszła bliżej, wzięła miskę i delikatnie oblała moje ramiona wodą. Ciepło rozlało się po mojej skórze, a krople spływały powoli w dół, jakby drażniąc każdy centymetr. Czujesz? Zapytała cicho. Tak, odpowiedziałam, choć nie wiedziałam, co dokładnie mam na myśli. To dobrze, dodała, jej głos był prawie szeptem. Nie bój się czuć. Staliśmy tak przez chwilę, w ciszy przerywanej tylko trzaskiem pary i naszym oddechem. Irena przyglądała się z boku, jakby oceniała każdy ruch, każdy gest. W końcu wstała, poprawiła ręcznik i powiedziała: chyba pora, żebyście się trochę poznały. Ja idę zrobić kolację.
Zanim zdążyłam zareagować, zniknęła za drzwiami, zostawiając mnie samą z Martą, w półmroku, w tej dziwnej, intymnej ciszy. Marta podeszła jeszcze bliżej, a jej palce delikatnie dotknęły mojego ramienia. No to jesteśmy same, powiedziała cicho, uśmiechając się tajemniczo.